Witam serdecznie widzów kanału Pierwotny Instynkt. Mamy grudzień, rok się kończy, w związku z tym najwyższy czas, aby dokonać przeglądu tego, co udało mi się znaleźć przez ten cały dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Zacznę, zacznę od rogaczy z racji tego, że mam ich najwięcej. Wszystkie czaszki, które tutaj widzicie, to są ofiary kolizji drogowych. Jest ich dwadzieścia dziewięć, aczkolwiek faktyczna liczba rogaczy, które udało mi się znaleźć, tych potrąconych przez samochody gdzieś tam na drogach, powinno ich być mniej więcej trzydzieści sześć. Niestety w pozostałych przypadkach ktoś mnie ubiegł i podjął je przede mną. Najwcześniej znalazłem tą sztukę, którego parus-, parostki są jeszcze w scypule. Znalazłem go trzydziestego pierwszego marca. A ostatni w tym roku był ten, znaleziony na początku października. Ma on nawet tuż pod różami bruzdowanie, czyli ten rogacz szykował się już do zrzucenia parostków. Większość z nich znalazłem w trakcie specjalnie organizowanych wypraw rowerowych. Najkrótsza z nich wynosiła zaledwie kilkadziesiąt kilometrów, natomiast najdłuższe odbywałem na dystansie nawet do dwustu kilometrów dziennie. Jeśli chodzi o rejonizację, w której je znalazłem, to część z nich trafiłem w moim powiecie, w którym mieszkam. Natomiast w zasadzie większą część z nich podjąłem w sąsiednich powiatach, a nawet w sąsiednim województwie. Jak widzicie, na szczęście większość z nich jest w bardzo dobrym stanie, czyli czaszki są zachowane w komplecie. Ale w niektórych przypadkach na skutek uderzenia z pojazdem doznały one rozmaitych uszkodzeń. Na przykład ta ma utrącony nosek, ta sztuka, ta i ta mają odłamane parostki na możdżeniach, których nie udało mi się odszukać. Z kolei ten miał odłupane końcówki parostków oraz całkowicie zniszczoną część dolną czaszki, także zachowała się jej tylko, tylko górne sklepienie. To w zasadzie byłoby na tyle, jeśli chodzi o ich fizyczne uszkodzenia. Co jeszcze mogę ogólnie powiedzieć na ich temat? Najmłodszy wiekiem z rogaczy, które udało mi się w tym roku znaleźć, to ten guzikarz. Wykształcił on tylko takie śmieszne, tak zwane guziki, słabo zaznaczone. Natomiast najstarszy z nich to jest ten o wadze trofeum po wysuszeniu pół kilograma. Łączny dystans, który pokonałem rowerem, aby je znaleźć, to mniej więcej tysiąc kilometrów. To jest suma trasy, którą wykonałem w ciągu tego rogaczowego sezonu. Chciałbym przy tym nadmienić, że nie każda wyprawa była owocna, ponieważ mniej więcej jedna trzecia, no tak z hakiem po połowie, pół na pół mogę powiedzieć, że połowa z, z tych wypraw nie przyniosła efektów w postaci podjęcia czaszki rogacza. Niemniej, nawet jeśli nie udało mi się znaleźć sarny, to bardzo często znajdowałem inne zwierzęta. Lisy, borsuki, kuny i zawsze w większości przypadków coś tam udało mi się z nich pozyskać. Czy to futra, czy czaszki. Teraz chciałbym omówić najciekawsze parostki minionego sezonu. Tą sztukę znalazłem dwudziestego czwartego maja. Jak widzicie, jest on ledwo zabarwiony, czyli rogacz dopiero co wytarł go ze scypułu. Wydaje mi się, że jest on w trzecim porożu. Natomiast to, co jest najciekawsze, to fakt, że ma on nietypową anomalię czaszki. Jak widzicie, jest to krzywica. Nie umiem powiedzieć, jaka jest jej przyczyna. Niemniej jest to bardzo ciekawy, ciekawy defekt. Nie wiem, czy przeszkadzał on rogaczowi w codziennej egzystencji, w pobieraniu pokarmu.
Jakoś sobie z tym radził, a do czasu aż został potrącony przez samochód. One są wszystkie ustawione tak jak w kolejności, jak były, jak były znajdowane. Ten, wydaje mi się, jest najstarszy, jaki udało mi się podjąć w tym roku. Wskazują na to grube możdżenie, zęby silnie zużyte. Tak jak możecie zobaczyć, pierwsze zęby trzonowe są nieckowato wgłębione, kolejne, kolejne z ledwo zaznaczonymi rejestrami. Natomiast same parostki wykazują, no nie wiem, być może się mylę, ale tu są prawdopodobnie oznaki uwstecznienia. Ja bym mu dał osiem, tak o osiem lat, siedem osiem lat. Wcześniej myślałem, że on jest młodszy, ale jednak analizując go bardziej dokładnie, wnioskuję, że to jest już stary kozioł. Nawet kości czaszki ma masywne. Tutaj nawet widać jakąś, jakieś uszkodzenie, być może mechaniczne. Uraz, który powstał na skutek jakiegoś, nie wiem, być może uderzenia lub czegoś w tym, w tym rodzaju. Ten rogacz został znaleziony dwudziestego dziewiątego czerwca, ale zginął znacznie wcześniej. Wydaje mi się, że nawet pod koniec maja, ponieważ jego parostki są słabo zabarwione barwnikiem, który, które rogacze zwykle po prostu w ciągu, w ciągu sezonu zabarwiają parostki. Nawet róża nie jest dobrze oszlifowana, tylko tutaj te, te wypustki są, mają takie jakby, no po prostu są, są niewygładzone, mają ostre zakończenia. Ma on ciekawy, ciekawy defekt. No może to nie jest defekt, tylko taka jakby ozdoba w postaci dodatkowej tyki. Przez to czyni go bardzo ciekawym.
Ta sztuka jest najcięższa, to znaczy ma, jest, stanowi on najcięższą czaszkę z tego roku. pięćset gramów z hakiem. Wydawało mi się, że on jest najstarszy, ale jednak to jest rogacz w sile wieku. Czyli on osiągnął szczyt swoich możliwości rozwoju. Nawet jego zęby nie są mocno, nie są silnie zużyte, tak jak w przypadku rogaczy w podeszłym wieku, tylko wykazują one st-, średni stopień wytarcia. No nawet powiedziałbym, bardzo są, są bardzo słabo zużyte. To też jest rogacz z cie-, z ciekawą taką dodatkową odnogą, która ukształtowała się jednak nie na, nie na możdżeniu, tylko po prostu na samym parostku. A znalazłem go dwudziestego pierwszego sierpnia i to w zasadzie tuż na, na rogatkach mojego miasta. Niedaleko wyjazdu z miasta. A leżał on w tamtym miejscu w zasadzie od tygodnia, bo był już mocno rozłożony, nie było na nim tkanek miękkich, tylko sam szkielet i szczecina z resztkami skóry. Parostki, jak widać, bardzo dobrze zabarwione, oszlifowane, uperlenie wygładzone, zaokrąglone. Czyli on, czyli on mógłby jeszcze pożyć. Jeszcze kilka lat i by miał bardzo pi-, piękne pa-, parostki. Teraz pora na prezentację wieńców jeleni. W tym roku znalazłem dwa, obydwa na bagnach. Całkiem przyzwoite sztuki. Ten, który widzicie przed sobą, jest to czternastak symetryczny. Znalazłem go na wiosnę. I leżał on oczywiście na bagnach. A w, był w takiej pozycji, że końcówki miał zanurzone w wodzie, był oparty po prostu o dno tam ba-, bagniska.
wy-, po-, wypełnionego wodą, natomiast puszka mózgowa razem tutaj z tą częścią wystawały ponad wodę. Wydaje mi się, że ten jeleń poniósł śmierć na jesieni. Prawdopodobnie we wrześniu albo najpóźniej w październiku, oczywiście ubiegłego roku. A po czym to wnioskuję? Przede wszystkim po tym, że poroże ma bardzo dobrze zabarwione, ma głęboko, głęb-, głęboko zabarwiony, oznacza się on głębokim brązem, dokładnie pokrytym. Jego uperlenie jest bardzo dobrze wygładzone. Nie znać ani trochę szorstkich takich wypustek. A to wskazuje, że on już nosił te poroże, oczywiście po wytarciu ze scypułu, już od kilku miesięcy. Nawet róża jest tutaj, do, jak widać. Nie wiem, czy z tej odległości jesteście w stanie to dostrzec. Ma, on, ma ona za, zaokrąglenia tych, tutaj, tutaj właśnie tych charakterystycznych wypustek. Czyli byk chodził już z ukształtowanym porożem całe lato, praktycznie do rykowiska i być może w trakcie rykowiska został zrogowany przez innego byka, został pokaleczony i poniósł w wyniku tego śmierć. To jest drugi wieniec jelenia, który znalazłem w tym roku. Leżał on na tych samych bagnach co poprzedni, a dzieliła ich odległość mniej więcej półtora kilometra. Jak widzicie, jest to osiemnastak regularny, który wykształcił byk już w szczycie swojego rozwoju. Tak to wnioskuję. Osiągnął on kres swoich możliwości. Prawdopodobnie w kolejnym roku, gdyby dożył, to wydaje mi się, że zaczął już by się uwsteczniać. Jeśli chodzi o okoliczności jego znalezienia, no to był on zanurzony całk-, prawie całkowicie w wodzie. Także nad powie-, nad powierzchnię lustra wody wystawały tylko te końcówki. Zresztą może, mogliście to zobaczyć na, na jednym z filmów, który zamieściłem kilka miesięcy temu.
I tak, yy, leżał on w wodzie, wydaje mi się, najmniej dwa lata, a wskazuje to jego dość znaczne odbarwienie, czyli jest on wyblakły w zasadzie na, na całej jego powierzchni. Zaś końcówki tutaj, gdyby im się bliżej przyjrzeć, to są takie już chropowate. Jest to wynik już po, postępującego odwapnienia. Ale na szczęście nie jest ono, nie nastąpiło ono już dość intensywnie. Czyli wieniec, dzięki temu wieniec zachował się w bardzo dobrym stanie. Oczywiście nie jest on odszykowany. W najbliższym czasie chciałbym nakręcić film z procesu odrestaurowania takiego wieńca, czyli z wybielenia czaszki i pokrycia poroża naturalnym barwnikiem. Większość osób z grona tak zwanych zbieraczy leśnych koncentruje swoje wysiłki przede wszystkim na poszukiwaniu czaszek jeleniowatych, a także ich poroża. Natomiast w moim przypadku jest inaczej. Ja przede wszystkim skupiam się na skórach, szczególnie na futrach. Rzecz jasna, nie wolno mi zabijać zwierząt w tym celu, dlatego w zasadzie jedynym, są dwa jedyne dopuszczalne dla mnie źródła tych surowców. Po pierwsze, są to zwierzęta, które straciły życie na skutek chorób, na przykład wścieklizny, albo zostały zabite, chociażby w wyniku kolizji drogowych. Czyli to są zdarzenia, na które nie miałem wpływu. Stan zwierząt, które zginęły na drodze, jest różny. Mniej więcej połowa z nich jest w wyniku kolizji albo na skutek już daleko posuniętych procesów gnilnych już tak zniszczona, że po prostu ich skóry nie, nie nadają się do niczego. Na szczęście wśród nich jest bardzo duży odsetek takich sztuk, na których nie znać prawie żadnych mechanicznych uszkodzeń.
I można, dzięki temu można z nich uzyskać skórę bardzo dobrej jakości. Oczywiście pod warunkiem, że znajdę je dostatecznie wcześnie. Czyli jeśli procesy gnilne nie zdążyły ich naruszyć. Rzecz jasna, w latem jest to praktycznie niemożliwe, ponieważ z powodu wysokiej temperatury trupożerne owady znajdują zwłoki, składają na nich jaja, z których wylęgają się larwy i potem wiadomo, że z tego nic nie ma. Ale późną jesienią oraz w zimie, a także wczesną wiosną, kiedy brak, kiedy brak jest owadów, a także relatywnie niska temperatura uniemożliwia rozwój drobnoustrojów w postaci bakterii i rozmaitych tam pierwotniaków. Dzięki temu skóra zachowuje się w bardzo dobrym stanie, nawet jeżeli leży te kilka, kilkanaście dni. Zapewne ci z Was, którzy w ogóle mnie nie znają, będą zachodzić w głowę, dlaczego mi te wszystkie skóry są potrzebne, a także dlaczego nie wolno mi ich kupować, a także dlaczego nie mogę zabijać zwierząt w tym celu. Odpowiedź jest bardzo prosta. Ułatwiają mi transformację w zwierzę. Jest to mój styl życia. Mogę powiedzieć nieodzowny. Oprócz tego, co dotychczas wymieniłem, zbieram również czaszki zwierząt drapieżnych, szczególnie lisów, kun i borsuków. Tutaj mamy ich przykłady. To jest borsuk, kuna i lis. Dla mnie liczą się tylko te, które sam znajdę. Nie handluję nimi, czyli nie sprzedaję ich, ani nie kupuję. Wszystko gromadzę wokół siebie. Im więcej ich mam przy sobie, tym więcej duchów wokół mnie. Bardzo dobrze czuję się w ich obecności. Ale to są mroczne sprawy. A wracając jeszcze do poroża, to prawdę powiedziawszy, zacząłem je zbierać, ponieważ było mi ono potrzebne jako główny element do budowy osobliwego fotela.
O co tutaj chodzi? Ci z Was, którzy być może czytali powieść erotyczną Pamiętniki Fanny Hill, zapewne pamiętają, że była tam mowa o pozycji miłosnej na jelenia. I ten fakt skłonił mnie, to znaczy może nie skłonił, tylko zainspirował do, do zaprojektowania specjalnego fotela, który umożliwiałby właśnie seks w takiej pozycji. Ten fotel byłby, oczywiście on miałby odpowiedni profil, byłby wykonany cały z drewna, oczywiście rzeźbiony, natomiast u wezgłowia na oparciu miałby przy, przymocowane poroże jelenia, parę takiego właśnie takich tyk. No niestety jak dotąd nie udało mi się znaleźć odpowiedniej pary do tego celu. Tutaj mamy paróg, który znalazłem w tym roku, no ale jest tylko jeden, a byłby prawie niemal idealny. Mam nadzieję, że na początku stycznia albo nawet w lutym uda mi się wybrać na bagna i sprawdzić te rejony wokół miejsca, w którym znalazłem tego, i być może uda mi się sparować. Już miałbym taki właśnie idealny komplet. No ktoś mógłby pomyśleć, że jaki to problem uzyskać poroże, przecież można kupić. Ale biorąc pod uwagę mój charakter, no to wolę sam zdobyć takie poroże jako trofeum i mieć taką satysfakcję, że całość jest tylko moim dziełem. I tak, podstawowe rzeczy, jeśli chodzi o zbiory, sobie wyjaśniliśmy. I to by było na tyle. Dziękuję za uwagę i cześć.